Hej, cześć, witam wszystkich. Rozpoczynam dzisiaj po moim ostatnim zimowym biwaku prawdziwy wiosenny sezon. Dojechałem sobie do miejscowości Schwangau, leżącej na terenie Niemiec, ponieważ jak wiadomo granice są zamknięte, tak więc poruszam się tylko w obrębie Niemiec, jeżdżę po autostradach, nie wychodzę z auta, nie korzystam z publicznych toalet, jadę tylko bezpośrednio na miejsce docelowe. Staram się zachować wszelakie środki bezpie- bezpieczeństwa, żeby pozostać zdrowym. Ehm, tak więc wracając do tematu, jestem w miejscowości Schwangau. Możecie tą miejscowość kojarzyć ze słynnego disneyowskiego zameczku pojawiającego się na czołówce różnych bajek, filmów. I wybieram się dzisiaj na szczyt o nazwie, którą podam na dole, bo zapomniałem. Nie jestem dzisiaj sam. Jest ze mną Agata, idzie sobie przede mną na lajcie, bez plecaczka. No a ja mam parę gadżetów ze sobą, ale lubię coś nosić na plecach. Do dziewiętnastego kwietnia większość szlaków w Alpach jest zamknięta. Oczywiście powodem jest wszystkim już dobrze znany koronawirus. Dlaczego wędrówki w takim terenie są zabronione? Tutejszy Związek Alpejski tłumaczy to w ten sposób, że samo przebywanie w górach podczas pandemii wirusa nie jest zagrożeniem, ale zagrożenie stwarza już osoba, która będąc w wysokich górach ulegnie wypadkowi. Wzywa na pomoc służby górskie, które tej pomocy mu udzielają. I w tym momencie, jeśli okaże się, że dana osoba jest zainfekowana, oczywiście zostaje odosobniona, przechodzi kwarantannę, zostaje poddana procesowi leczenia. A cały zespół ratowniczy również zostaje poddany kwarantannie. I to jest największe zagrożenie, czyli grupa wyspecjalizowanych ludzi, ratowników, którzy mają służyć pomocą całemu społeczeństwu, zostają również odosobnieni. I na tym polega główny problem.
Jeśli chodzi o położenie, jesteśmy nadal w Alpach Algawskich, tak zwanych Allgäuer Alpen. Porównywalne one są wysokościowo do polskich Tatr, czyli mniej więcej szczyty nie przekraczają trzech tysięcy metrów. No a tutaj takie w moim odczuciu babiogorskie krajobrazy. W dużym cudzysłowie, no oczywiście Babia Góra nie jest tak zalesiona, ale mniej więcej krajobrazy zbliżone na przykład do polskich Sudetów, może Karkonoszy. To akurat w tym miejscu mamy taki krajobraz, a zaraz za zakrętem zobaczymy już typowe dla alpejskiego krajobrazu skaliste, lekko ośnieżone szczyty. Tak więc myślę, że każdy fan gór znalazłby w tym rejonie coś dla siebie. Jesteśmy już w niedalekiej okolicy pierwszego schroniska. Jak widać, droga jest niewymagająca, przypominająca troszeczkę dojście do Morskiego Oka, no ale jest to duży plus dla osób, które lubią turystykę rowerową. W Niemczech, w Austrii, Szwajcarii nie ma zakazów poruszania się rowerami ani po górskich szlakach, jeśli jest to możliwe, a tym bardziej po tego typu drogach dojazdowych do schroniska. Można spokojnie jeździć na rowerach, na rowerach elektrycznych, hulajnogach i tak dalej, i tak dalej. Zakazy zazwyczaj nie są dobrym rozwiązaniem. Najlepszym rozwiązaniem jest zawsze budowanie świadomości. Dobra, no to pokażę Wam z bliska schronisko. Nie jest to <laughs> schronisko wysokogórskie, ale oczywiście jest to pewnie dobra baza wypadowa na okoliczne szczyty. Fajne miejsce, żeby odpocząć, jeśli jeździmy rowerem. No ale nie ukrywajmy, no, że przy takim pięknym krajobrazie wypada się tutaj zatrzymać na chwilę.
Paradoksalnie w lesie, w miejscu dosyć e, osłoniętym od działania promieni słonecznych, warstwa śniegu jest, jak widać, znikoma. Ale za to wychodząc z lasu na otwartą przestrzeń, gdzie słońce niemiłosiernie przypala już od paru dni, mamy ciągle sporą warstwę śniegu. Tak więc góry potrafią zawsze zaskoczyć. Co, Aga, dalej ci zimno? <laughs> Zarąbiliście. Po naszej krótkiej przerwie idziemy dalej. Teraz charakter naszego szlaku się już troszkę zmienił. Śnieg występuje już cały czas, co prawda jest dosyć mokry, śliski, ale nie idzie się tak źle. Co jakiś czas drzewa odsłaniają nam takie widoki. Do tego zaczynają już powoli śpiewać ptaki. Las zaczyna już właściwie pachnieć wiosną. No i od razu w naszych głowach robi się lepiej. Dostajemy pozytywnej energii. Czujemy naprawdę, że ładujemy w tym momencie akumulatory. Dlatego jesteśmy bardzo zadowoleni oboje, że udało nam się w tych trudnych czasach znaleźć moment, możliwość, żeby wyskoczyć i zaznać tego całego otaczającego nas piękna.
Ponownie zregenerowaliśmy siły, zjedliśmy sobie po croissancie, no i zasuwamy dalej. Teraz mamy około godzinę do następnego schroniska i wszystko na to wskazuje, że będziemy przechodzić przez górę Tegelberg. Nie jestem jej w stanie pokazać, ale wydaje mi się, że jest tutaj za tym wzniesieniem. Ona jest o tyle, ta góra, charakterystyczna dla osób zajmujących się paralotniarstwem. Nie wiem, czy dokładnie o to chodzi, jak się nazywa to latanie na samym żaglu. Po prostu dużo osób wjeżdża tutaj kolejką na szczyt, tam znajduje się stacja, no i stamtąd startują i oblatują sobie z samej góry e, okoliczne szczyty, no i lecą i lądują sobie w dolinie. Lekko modyfikujemy naszą trasę. Mało stabilne lawinisko, dosyć wyeksponowany teren do przejścia, no i przydałyby się, tak szczerze mówiąc, raki, czekan. Rozsądek nakazuje się wycofać, chociaż chciałoby się iść dalej, bo praktycznie byliśmy już za godzinę, godzinę piętnaście z powrotem na parkingu, a teraz walimy praktycznie tą samą drogę jeszcze raz, czyli mniej więcej trzy i pół godziny jeszcze przed nami. Ale nic się nie dzieje, najważniejsze to być w górach. I już zmiana aury, idziemy znowu po gorących kamyczkach, po suchych trawach. Śnieg został daleko za nami. No i tęsknie zerkamy sobie w miejsce, gdzie robiliśmy sobie przerwę. Dokładnie w tym siodełku.
No, zaczęło lekko padać, a w zasadzie pada coraz mocniej. Przed chwilą nawet spadł lekki grad, ale to nie przeszkadza nam w niczym, żeby cieszyć się z przebywania na zewnątrz. Pobawiliśmy się trochę w bushcraft, smażymy sobie kiełbasę na tak zwanym fireboxie. No i przeczekamy deszczyk. No ładna przygoda, ładna przygoda. To jest droga.
Chyba lepiej, jak będziesz to trzymał w ręce.
<clears throat> Sytuacja całkowicie niereżyserowana. Przed chwilą e, zaczęła się pierwsza burza tej wiosny. Jak na razie był to tylko jeden intensywny e, huk piorunu, grzmot, błyskawica w niedalekiej odległości od nas. Szacujemy w granicach kilometra, może półtora. Tak więc panicznie pozbieraliśmy rzeczy i w niedalekiej odległości od miejsca, gdzie robiliśmy sobie kolację, trafiliśmy na jedną ze stacji drogi krzyżowej. Dobry, yy, wymurowany kawałek schronu. No i tu pozostaniemy aż do momentu, kiedy poczujemy, że jest bezpiecznie, czyli że nie będzie dalszych grzmotów i wtedy dopiero spokojnie oddalimy się od tego miejsca i pójdziemy do domu. Musimy przejść otwartą przestrzenią, dlatego nie warto ryzykować. No, zasuwamy teraz na szczęście już w miejscowości, w której mieszkamy, ale w lesie na najwyższym wzniesieniu w okolicy było nieszczególnie przyjemnie. A z burzą nie ma żartów. Pierwsza wiosenna burza w tym roku. Jutro dwudziestego pierwszego marca zaczyna się kalendarzowa wiosna. No i proszę, pierwsze wyładowania atmosferyczne i już zdążyliśmy ich doświadczyć.
Nach fünfhundert Metern erreichst du das Ziel.
Tak jest. No chyba przeżyliśmy. Uh. <laughs> You okay? Aha. Udało się.